Trudno mi odpowiedzieć, czemu tak doświadczeni politycy i sztabowcy odpalili szampana w momencie, gdy w nocy okazało się, że wszystko jest inaczej. Jestem przeciwko hejtowi, ale ta ustawa, która przeszła przez polski Sejm, pokazuje, że jednak tam celownik jest skierowany tylko w jednym kierunku i to jest niepokojące. Życzę zdrowia Rafałowi Trzaskowskiemu, ma teraz dużo czasu, żeby zająć się sprawami Warszawy. Myślę, że warszawiacy czekają na dobrego gospodarza, więc życzę po chrześcijańsku zdrowia. Na pewno, szczególnie po wybrykach w, w ostatnim tygodniu kampanii, gdy powoływał się na, na, na znanego opinii publicznej freak fightera, więc myślę, że te, ten ostatni tydzień też obnażył.
Ale się działo. Nie minął jeszcze tydzień od wyborczej masakry Trzaskowskiego, a już mamy pierwszą ekskluzywną bombę. Prezydent elekt Karol Nawrocki w końcu przemówił. I to nie byle gdzie, tylko w pierwszym historycznym wywiadzie po zwycięstwie. Ale żeby było ciekawiej, jeszcze przed wywiadem mieliśmy ciekawą sytuację. Obie stacje planowały pierwszy wywiad z Nawrockim. T V Republika zapowiadała ekskluzywę z Danutą Holecką, ale ostatecznie bracia Karnowscy z W Polsce dwadzieścia cztery przerwali swój program, żeby o dziewiętnastej wyemitować rozmowę z prezydentem elektem. Taka konkurencja o dostęp do najważniejszego wywiadu po wyborach. Ostatecznie to Karnowski pierwszy dostał okazję porozmawiać z nowym prezydentem. I co tam Nawrocki powiedział? O rany, gdzie mam zacząć? Może od tego, że jesteście na kanale Kto Wygrał, więc koniecznie zostawcie lajka i suba, inaczej coś złego się stanie i tak dalej. Dobra, nie przedłużam już, lecimy z tematem. Już na początku rozmowy Michał Karnowski nie gryzie się w język i wprost pyta o byle nie Trzaskowski. Czy Nawrocki to przypadkiem nie mniejsze zło dla Polaków?
Karol Nawrocki prezydentem Polski, to się ładnie zrymowało. Ale drugie, byle nie Trzaskowski. A może nie myśli pan tak czasami, może ja jestem mniejszym złem dla Polaków, a nie takim chcianym wyborem. Jak duży jest ten debet tego byle nie Trzaskowski?
Dla... Tak, oczywiście tutaj trzeba docenić już w tym kontekście, o którym mówi pan redaktor, tych wszystkich, dla których domknięcie systemu politycznego przez Rafała Trzaskowskiego w obliczu tego, co dzieje się też dzisiaj w Polsce w zakresie finansów publicznych, jednak zaangażowania służb, niszczenia instytucji państwa polskiego.
Tak.
Rafał Trzaskowski był z całą pewnością gorszym wyborem niż wybór Karola Nawrockiego. To też doceniam oczywiście w takiej konstelacji politycznej, że ja jednak daję jako prezydent Polski nadzieję na to, że będzie rodzaj balansu społecznego i balansu politycznego. I nie dotyka mnie to, panie redaktorze, szanowni państwo, bo uznaję, że to jest dobre dla Polski.
I nie Tusk. Ten Tusk przy Rafale Trzaskowskim miał znaczenie?
Na pewno, szczególnie po wybrykach w, w ostatnim tygodniu kampanii, gdy powoływał się na, na, na znanego opinii publicznej freak fightera, więc myślę, że te, ten ostatni tydzień też obnażył.
I tu się zaczyna masakra, bo prezydent elekt wprost wyjeżdża na Tuska. Wspomina o jego wybrykach w ostatnim tygodniu kampanii i tym, jak powoływał się na znanego freak fightera. Ale co to było? Premier Polski, szef rządu, powoływał się na Jacka Murańskiego. Zgadza się, dzisiaj znowu przypomnę wam o istnieniu tego pana. Nie moja wina, że premier naszego jakże poważnego rządu powołał się na gościa, który słynie z tego, że opowiada bajki o swoich znajomościach i robi sensacje z byle głupoty. To jest poziom politycznej desperacji Tuska. Nawrocki ma absolutną rację. Jego wybór pokazuje, że Polacy nie chcieli monopolu władzy, który decyduje o tym, czy jesteśmy w ogóle demokratycznym państwem. Ale prawdziwa bomba wybuchła, gdy Karnowski zaczął drążyć temat gróźb Tuska.
Najstraszniej to jest chyba, jak premier mówi, że będą aresztowania albo mam haki na konkurenta, które wkrótce zostaną, na konkurenta Trzaskowskiego, które wkrótce zostaną e, odpalone. Tusk mówił o panu straszne rzeczy, panie prezydencie. Jak z takim człowiekiem współpracować? Czy w ogóle pan widzi przestrzeń, żeby przy takim stole jak ten siąść i rozmawiać, jak gdyby nigdy nic o sprawach państwowych? Nie chcę przytaczać tego, kogo on chciał zrobić w oczach publicznych, opinii publicznej z pana, ale wiemy, że chciał zrobić obrzydliwą postać.
Redaktor wprost mówi o tym, jak premier groził aresztowaniami i odpalaniem haków na konkurenta politycznego i pyta, jak w ogóle można współpracować z takim człowiekiem. To już nie jest polityka, to jest mafia. Premier publicznie grozi aresztowaniami i odpalaniem haków na konkurenta politycznego i potencjalnego prezydenta.
Osoba przecież monitorowana przez polskie służby od roku dwa tysiące dziewiątego. Nigdy e, nie postawiono mi żadnych zarzutów, a rzeczywiście starano się stworzyć obraz e, odległy od rzeczywistości.
Prezydent elekt ujawnia, że jest monitorowany przez polskie służby od dwa tysiące dziewiątego roku, czyli przez szesnaście lat, ale nigdy nie postawiono mu żadnych zarzutów. I tu trzeba oddać, ale absolutnie najważniejsza rzecz z tego wywiadu to stanowisko Nawrockiego w sprawie ustawy o mowie nienawiści.
A może, może powinna być jednak taka ustawa? Jakie pan ma argumenty do tego, że, że nie, powiedział pan, że, że jednak wolność jest najważniejsza i nie podpisze pan takiej ustawy?
Przede wszystkim katalog tego, co miało być hejtem, jest niepokojący, bo to by eliminowało tylko część wyborców, część Polek i Polaków, więc nie ma tam równości patrzenia na tę sytuację. To miało uderzać w konkretne środowiska o konkretnych poglądach i to jest niepokojące. Oczywiście jestem przeciwnikiem hejtu, jestem też przedmiotem hejtu, ja i moja rodzina, i w internecie, i w telewizjach, co Co oczywiście nie powinno się zdarzać, nie w stosunku do mnie, bo ja mam głęboką odporność psychiczną.
No właśnie.
Zresztą startując na urząd prezydenta trzeba być gotowym na to, że każdy może nas nawet w sposób ordynarny skrytykować, ale chciałbym oszczędzić tego tym, którzy nie chcą być częścią życia politycznego czy społecznego, więc jestem przeciwko hejtowi, ale ta ustawa, która przeszła przez polski Sejm, pokazuje, że jednak tam celownik jest skierowany tylko w jednym kierunku i to jest niepokojące. Jestem za wolnością.
I tu muszę wam powiedzieć wprost, ta ustawa to największe niebezpieczeństwo, jakie rząd Tuska próbuje nam wsadzić. Mowa nienawiści to pojęcie świadomie niedookreślone. Wiecie dlaczego? Bo chodzi właśnie o to, żeby sądy mogły dowolnie interpretować, co nią jest. Dziś powiedzą, że krytyka homoseksualizmu to mowa nienawiści. Jutro, że krytyka islamu to mowa nienawiści. Pojutrze, że krytyka rządu to mowa nienawiści. To jest wprost atak na wolność wypowiedzi. To jest powrót do czasów, gdy za złe słowo o władzy można było trafić do więzienia. Nawrocki ma absolutną rację, gdy mówi o stronniczości tej ustawy. Ta ustawa będzie używana tylko przeciwko jednej stronie sporu politycznego, przeciwko ludziom, którzy nie zgadzają się z obecnym rządem. Nieważne, czy ktoś ma lewicowe czy prawicowe poglądy, każdy jest zagrożony. Prezydent elekt mówi o tym, jak Trzaskowski powinien mu podziękować za rywalizację, która była często nieuczciwa ze strony jego sztabu. Ale najlepsze to komentarz o wieczorze wyborczym.
Trzaskowskiemu powinienem podziękować za tą rywalizację, za tą rywalizację, która często była niesprawiedliwa i nieuczciwa za sprawą sztabowców czy środowiska Rafała Trzaskowskiego. Życzę zdrowia Rafałowi Trzaskowskiemu, ma teraz dużo czasu, żeby zająć się sprawami Warszawy. Myślę, że warszawiacy czekają na dobrego gospodarza, więc życzę po chrześcijańsku zdrowia.
Przegrał, ale też wieczór wyborczy ośmieszył jego i jego współpracowników. Co tam się stało? Dlaczego tak szybko ogłosili zwycięstwo? Rozmawialiście pewnie o tym ze współpracownikami, bo jeszcze przez ten sztab działa, tak? Jakoś tam siłą rozpędu się spotykacie. Ma pan, panie prezydencie, jakąś teorię? Jak doszło do tak strasznego błędu?
Ciężko mi na to odpowiedzieć. Myślałem, że na tym poziomie polityki, na taką naiwność poważne środowisko polityczne nie powinno sobie pozwolić. Ja oczywiście w czasie wieczoru wyborczego byłem nieznacznie na drugim miejscu, ale zapewniam pana redaktora i widzów, że gdyby było inaczej, poczekałbym z euforią. Polityka jest jednak taką dziedziną, w której Potrzebujemy rodzaju szerszej refleksji, szczególnie jak wybory są, jak to się powtarza, na żyletki. Trudno mi odpowiedzieć, czemu tak doświadczeni politycy i sztabowcy odpalili szampana w momencie, gdy w nocy okazało się, że wszystko jest inaczej.
Wyobrażacie sobie? Exit polls pokazują minimalną przewagę i od razu szampan. To pokazuje poziom arogancji tej bandy. Byli tak pewni siebie, że nawet nie czekali na prawdziwe wyniki. Liczyli, że media i sondażownie zrobią za nich robotę. To pokazuje tylko, jak bardzo odklejona jest ta władza. To są doświadczeni politycy, do których nie dociera, że exit polle mają dość duży margines błędu i są tylko sondażem. Przecież to jest jakaś patologia. Nawrocki nie oszczędza też Kosiniaka-Kamysza.
No, w zakresie dynamiki przyjęć do Wojska Polskiego mogę odwołać się do statystyki i to po prostu spada ta dynamika. To mnie bardzo niepokoi. O tym będę rozmawiał z panem premierem, z panem ministrem Kosiniakiem Kamyszem. Znam wielu ludzi, którzy chcą być częścią Wojska Polskiego, chcą służyć państwu polskiemu, wstępują choćby do Wojsk Obrony Terytorialnej, ale te dane statystyczne, którymi dysponujemy i trzykrotny spadek dynamiki przyjęć do Wojska Polskiego jest czy, czymś, czym na pewno będę się zajmował.
Prezydent elekt alarmuje o spadku dynamiki przyjęć do Wojska Polskiego i mówi, że to go bardzo niepokoi. Wspomina o trzykrotnym spadku tej dynamiki. Pomyślcie o tym wszystkim w kontekście rosnącego zagrożenia wojną. Jakim cudem w kraju, który ma tak silne patriotyczne wartości i w którym armię powinno móc się zapełnić samymi ochotnikami, uśmiechnięci koalicjanci doprowadzili, że morale wojska spada tak samo jak liczba rekrutów. Powodów jest wiele, wspomnę wam tylko, że imigrant, który zaatakował świętej pamięci sierżanta Sitka, ciągle nie został złapany. A przecież żyjemy w czasach wojny za naszą wschodnią granicą, a nasi geniusze z rządu osłabiają nasze wojsko. Rząd, zamiast stawić czoła tym palącym problemom, zdaje się tkwić w marazmie i nieudolności. Brak skutecznych reform, opieszałość w modernizacji armii i niedostateczne finansowanie obronności to tylko wierzchołek góry lodowej. Do tego dochodzi fatalna polityka migracyjna, która nie tylko nie zapewnia bezpieczeństwa obywatelom, ale wręcz naraża ich na dodatkowe ryzyko. Nie radzą sobie z komunikacją społeczną, a ich priorytety wydatkowe budzą wątpliwości. Miliardy wydawane na projekty o wątpliwym znaczeniu, podczas gdy podstawowe potrzeby, jak ochrona granic i wsparcie armii, są zaniedbywane. W obliczu wojny za wschodnią granicą brak zdecydowanych działań to nie tylko niekompetencja, ale i nieodpowiedzialność, która może kosztować nas wszystkich bezpieczeństwo i stabilność. Jak długo jeszcze ten rząd będzie udawał, że wszystko jest pod kontrolą, podczas gdy rzeczywistość pokazuje kompletny chaos i brak strategii? No jeszcze mogę wspomnieć o fragmencie, kiedy prezydent elekt skomentował to, jak na naszych oczach wali się cała koalicja rządząca.
No ale generalnie premier ma zmartwienie, bo nawet koalicjanci Pod nazwiskiem, z twarzą. Mówią, że kilku polityków z jego koalicji mówi, że no należałoby generalnie premiera wymienić, bo ten premier może nie potrafić współpracować z prezydentem, a być może już w ogóle ten premier już wyczerpał się, jego formuła się wyczerpała, tak mówi nawet jeden z polityków, już nie będę wymieniała nazwisk.
Wypada mi się zgodzić z tymi politykami, którzy tak uważają. Widzimy, że ten stan takiej społecznej nienawiści, wojny polsko-polskiej, no niestety podsycany przez pana premiera, nie jest już męcz- męczący tylko dla milionów Polaków, którzy chcieliby opieki, troski i prezydenta, i premiera, ale także dla koalicjantów, więc ja się zgadzam. Tu formułą było mm, oczywiście powołanie, z którą się zapoznałem, rządu technicznego, rządu ponad pewnym sporem politycznym, partyjnym.
To Prawo i Sprawiedliwość proponuje.
Jak widzicie, premier Tusk nie może nawet utrzymać w pionie własnych pachołków. Poszczególne partie, które jeszcze niedawno deklarowały jedność, teraz otwarcie krytykują się nawzajem. Zostawcie łapkę w górę, jeśli nie chcecie dać się Tuskowi. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych politycznych bomb. A w komentarzach napiszcie, czy uważacie, że Nawrocki powinien iść jeszcze ostrzej na Tuska. Byliście na kanale Kto Wygrał, jedynym miejscu, gdzie prawda boli, ale nie kłamie. Do następnego, siema!